Jeżeli gramy w tak beznadziejny sposób jak dzisiaj, no to mówię, cieszymy się chociaż, że jeden punkt jest, nie? Nie, no bardzo mocno się pokłóciliśmy w szatni, bo ja mówię, ja cenię tych chłopaków, szanuję ich. Powiedziałem, połowa z was to są magistrowie, fakultety i tak dalej, tylko ja dzielę piłkę nożną na dwa poziomy inteligencji, prywatny i piłkarski, a piłkarsko my jesteśmy debilami, nie? Może to zabrzmi ostro, brutalnie, no ale tak trzeba to powiedzieć. My jesteśmy debilami piłkarskimi, nie? Bo Kazik Deyna tabliczki mnożenia nie znał, Maradona strzelał do dziennikarzy, ale to byli geniusze piłkarscy. Jako ludzie debile, ale piłkarscy geniusze. My mamy fajnych chłopaków, inteligentnych, AWF-y, studia, farmaceutyka, ale na boisku widać, że jesteśmy piłkarskimi debilami, no bo jeżeli piłka wpada na 2-1 dla nas i jest już bramka, to po co dobija Gronowski, który chłopak, ja mówię, AWF kończy, farmaceutykę skończył. Gdzie rozum, gdzie myślenie piłkarskie? Dlatego ja mówię, trzeba się mocno zastanowić, czy to ma dalej sens z tą drużyną pracować, z tymi chłopakami, bo myślę, że oni prochu już nie wymyślą.